Cześć, to znowu ja, Ryszard Będkowski. Tym razem z Karkonoszy. Lecimy na fali, znaczy ja lecę na fali razem z wami, którzy mnie oglądają. Dzisiaj pogoda jest bardzo piękna. Nawet jest też troszeczkę zbyt piękna, ponieważ fala nie jest zbyt intensywna. To, co widać, jest grzbiet Karkonoszy, mur halniakowy, który się rozciąga w Czechy. Tam w Czechach Cumulostratus, Stratocumulus, pardon, Stratocumulus pewnie ich polewa troszeczkę mrzawką. Wtedy w Polsce jest ładna pogoda, tutaj widzimy Śnieżkę schowaną w chmurach. Bardziej w lewo panorama Rudaw Janowickich. To, co widać bliżej tutaj, to są chmury rotorowe w odległości kilku kilometrów od zboczy Karkonoszy. I na tych chmurach rotorowych jakie takie noszenie się jeszcze łapie. Chociaż ta fala dzisiaj nie obiecuje zbyt wiele. Wysokość nie jest wielka, jak widać tutaj jest dwa tysiące sto trzydzieści metrów nad poziomem morza. Niecałe tysiąc osiemset, tysiąc osiemset od poziomu lotniska. Noszenie, jak, jak widać tutaj na tym załączonym obrazku, jest słabawe. Dzisiaj około metra, no, w porywach do dwóch metrów nie można się wznieść wyżej w zasadzie niż te dwa tysiące sto z hakiem nad poziom morza. Ale nie tracimy, nie tracę nadziei, dlatego że tam w dali widać tworzące się rotory przy kopie. Zwykle przy kopie nosi mocniej. Jeśli ja tam polecę, to może złapię trochę lepsze warunki, czyli lepsze noszenie. Popatrzymy teraz do, do tyłu, jak to wygląda, a żeby słońce nie oślepiało. O proszę, ja tutaj latam po linii rotorów, staram się utrzymać wysokość, trochę wznosić. No tutaj troszeczkę, troszeczkę niesie cały czas. Nie jest jakaś rewelacja, ale może w miarę upływu czasu się to polepszy i co pozwoli na jakiś przelot może w kierunku Jesenika, chociaż zbyt wielkiej nadziei dzisiaj na to nie ma, ale zobaczymy, może się polepszy. Tam widzimy Kotlinę Jeleniogórską, Jelenią Górę, w dali jest, jest lotnisko. Dzisiaj widzialność jest nie, nie najlepsza, widać zamglenie jest spore przy ziemi, taka jest taki rodzaj burego dymu. Wszędzie naokoło widać mury rotorowe. Tamte, tamte w dali są od, od Gór Izerskich.
Bo ponieważ po górach Izerskie tam są w dali góry izerskie, o, widać. I od nich są właśnie te chmury rotorowe, tam też się da na fali latać. W sumie w Karkonoszach, w Karkonoszach i licząc jeszcze trasę na Jesenik, jest około dwieście pięćdziesiąt kilometrów teoretycznie możliwego przelotu w jedną stronę. Co już kilku pilotów wykorzystało. No bez większego wysiłku lata się sześćdziesiąt kilometrów w jedną, sześćdziesiąt kilometrów w drugą. O, tam widzimy w dole szybowiec, to jest czeski szybowiec. Teraz na tle, jezi- tle jeziora. Nasi koledzy Czesi tutaj latają, to jest Ventus chyba. On bardzo pięknie pocina tam w stronę tych rotorów. Na tych rotorach się można spodziewać jakiegoś noszenia lepszego. Zaraz ja zanim tam pójdę, zobaczę co, co jemu się tam uda. To widać, jak się leci za kimś, to widać, czy jego niesie, czy jego dusi. To zasada jest taka, jak go nosi, to do niego. Jak go dusi, to od niego. No, ja widzę, że on tam kariery nadmiernej nie robi. To znaczy, że go nie za bardzo nosi. Ja dam troszeczkę bliżej nad szczyty tych rotorów. Mój wariometr pokazuje, coś się tutaj dzieje, bo trzeba przy rotorach latać tak, żeby nosiło, a nie dusiło. Bo mój kolega czeski trochę za bardzo odszedł od tych rotorów chyba. Jest to, to trochę turbulentnie. O, tutaj cały czas trochę troszeczkę szarpie szybowcem. Tu trzeba zobaczyć na końcówkę skrzydła, troszeczkę widać jak, jak to pracuje. O, ten rotorek tutaj zbyt wiele nie dał. To mój ko- czeski kolega jest tu. No, widać jak, jak mu się skrzydła świecą. No, ja jeszcze raz, jeszcze raz po tych rotorkach spróbuję. Może, może znajdę taki lepszy moment, bo czasami są takie małe pólka falowe, które niosą bardzo wyraźnie i trzeba je wykorzystać. Nie wiadomo nigdy, bliżej gór, dalej gór. Rzecz jest w tym, żeby to znaleźć. O, tu mamy naszego Czecha. Mam nadzieję, że to w kamerce widać. Potowarzyszymy mu trochę, Ventusikowi. Ja latam jantarem. Tam mamy lepszego zawodnika. O, proszę, widać tutaj na tych rotorkach tu coś jest. To ja zrobię taki zakręt i zobaczę, czy to przypadkiem nie jest jakieś pólko, które udałoby się wykorzystać.
Tymi rotorami. Ale nie, to niewiele daje. Patrzę co z Ventusem. Ventus, Ventus jakby do góry troszeczkę poszedł. Co oznacza za Ventusem. Troszkę szarpiemy, kamerkę również. O, czemu jest zerko? Ciągle zerko, zerko, ta wysokość nie chce, nie chce wzrastać. Czasem fala ma to do siebie, że się po prostu wyżej nie da. Wyżej się nie da i już. Cały czas zero, zero. Prawie, prawie nic. Ventusem opadł mocno. To widzę Ventusa z przodu, który stracił wysokość. Ale ja nie tracę tej wysokości, ja ciągle idę na zero. Mniej więcej na zero. Pil-, pilnuję noszenia. Wiatr jest dość, dość słaby. Tutaj na, na moim lustereczku dwadzieścia jeden jest, to jest wiatr sła-, słaby. Cud, że w ogóle jakąkolwiek falę daje. Ale jest. To może widać, jak się kręcą chmury rotorowe. Jak się rotor kręci. Od tej strony nosi, od tamtej strony dusi, bo to jest chmura stojąca. Tutaj wiatr wiruje. Tam się wiatr wznosi. Tutaj wiatr zaczyna wirować. Potem znowu się wznosi i jest druga, trzecia fala, których dzisiaj nie ma. Ale może będzie później. Jak będzie coś ciekawszego, to wam nakręcę jeszcze ten film. A tymczasem po tych chmurach rotorowych. O, nasz Ventus, Ventus, jeśli go tam widać, jest na mojej wysokości, czyli się tam wzniósł na tym rotorku, a ten rotorek daje tu, o. Jest w porządku. No, to jest takie, takie małe rekreacyjne latanie na, na fali, bez większych, bez, bez większych emocji. Też jestem, żeby nie, nie spać za nisko. No, zatem do zobaczenia później. Jak się ta fala wzmocni, ja nakręcę inny film, gdzie będzie może więcej ciekawostek. Na razie, pa.